Cześć, z tej strony Maszynista Greg. Witam Was w kolejnym odcinku z y, serii Pociągi na Google Earth. W poprzednim odcinku zostawiliście kilka komentarzy, jakie stacje mam odwiedzić. Kilka osób y, wpisało swoje propozycje i dzisiaj postaram się y, zobaczyć je wszystkie. Jest ich siedem, tyle znalazłem ze wszystkich komentarzy, udało mi się wyciągnąć, więc dzisiaj będą może tylko stacje widzów, albo jeszcze sobie jakieś dodatkowo zobaczymy, zobaczymy ile poświęcę czasu na każdą ze stacji. No a tak to już nie przedłużamy i zaczynamy. A więc pierwszym miastem jest Ostrołęka, już sobie tutaj wpisałem. Ostrołęka dworzec P K P, mamy ją tutaj. O, zjeżdżamy sobie tutaj, już załadowałem sobie mapkę wcześniej i zobaczymy, o ile to będzie w trzy D w ogóle, bo okej. Okej. Ostrołęka nie jest w trzy D, ale coś tu widać. Stoją sobie wagony z jakąś mniej niezidentyfikowaną lokomotywą, bo no nie jest w trzy D to miejsce, trochę słabo, ale coś tu stoi, jak widać to płasko wszystko. Jakiś jeden towarek i jakieś węglarki obok jeszcze. Beczki i węglarki. Mała stacja, za bardzo nic tu nie ma, więc chyba przejdziemy sobie dalej. Następną stacją, którą znalazłem w komentarzach, jest Wrocław Brochów. Jak tutaj sobie już załadowałem mapkę, to już z daleka widzę, że tutaj na szczęście jest w trzy D. Jest tutaj znacznie więcej wagonów i torów, jakichś bocznicowych. Ogólnie z daleka to to wygląda dość ładnie. Tu dalej jeszcze mamy jakieś wagony, więc sobie powoli obczaimy całą stację. Tutaj jest przystanek osobowy na początku, ale na nim nic nie stoi z osobowych, więc zajmiemy się towarowymi. Tutaj stoją jakieś wagoniki. O, beczki i węglarki. Ale no znowu są jakieś lokomotywa chyba tu. O, tak? Tak, wreszcie załadowało ładnie. Mamy tu E T dwadzieścia jeden. A obok chyba byka najprawdopodobniej. No, wreszcie da się zidentyfikować lokomotywy. Mamy tutaj jeszcze lokomotywownię i tu wreszcie jest dużo fajnych schodów. Patrzcie, Czapajew! Zielony, jaki fajny. Dobra. Dalej kioski dwa, dwie stonki, też zielona jedna.
Uuu, ciekawe składy. Jamnik, byki, kolejna stonka, byki i tu Rumun stoi zielony. Fajnie. Wreszcie coś tutaj się dzieje. Tutaj dalej mamy kolejne jakieś wagony, ale z tej strony chyba nie ma żadnych lokomotyw, albo jest jakoś to ucięte. No i z tej strony też jakieś węglarki same, też nie ma lokomotywy. Tu są jeszcze dużo wagonów dalej. Ale ładnie wyglądają, dobrze są w... Tu chyba coś stoi. O, tak. Traks spalinowy lotowski. No i ładnie. <gasps> Co tu się dzieje? Ile tu jest lokomotyw? Dobra, trzeba obczaić wszystko. Tu znowu jakieś wagony, ale przy nich nie widzę lokomotyw. Ale tutaj są, ile ich jest. Stonki, byki. W większości to stonki i byki. Może znajdę coś innego. Ale zielone wszystkie prawie. Które jakieś już też zdezelowane. Nie, tutaj same stonki i byki są. Patrzcie, nawet semaforki widać manewrowe. O, tutaj. Fajnie to tutaj wyszło. Wygląda. Tu coś jeszcze jest. Co to? O. To znowu kolejny E T dwadzieścia jeden. No i super. To jest, tak się prezentuje Wrocław Brochów. Jeszcze tu są jakieś właśnie wagony. Ale to widzę w większości wagony. A nie, są lokomotywy. Jakieś chyba tam stoi. Ale jakaś taka... Nie wiem, nie widać nic tu. Ale tu coś jeszcze stoi. Co to takiego? Byk, dobra. Jest byk zwykły. Yy, no i co? Tak się to prezentuje. Tu jeszcze! Co to jest? Czy to... To chyba... Czy to jest E T dwadzieścia dwa dwa tysiące? Nie, niemożliwe to. Dobra, to nie to. Albo jakaś Skoda może? Nie wiem. Nie widać tutaj dobrze tego. Chyba Skoda. Ale dobra. W każdym razie tak się prezentuje Wrocław Brochów. Fajnie, podobał mi się. Więc teraz już przejdziemy do następnej stacji. Następną stacją, jaką znalazłem, jest Szczecin Port Centralny. Już tak z daleka widzę, że tutaj naprawdę, no, po tych wagonach chyba widać, yy, co tutaj się dzieje. I tu jeszcze dalej. Co, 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 ile tego tutaj jest? Ogromny Szczecin Port Centralny. To chyba trochę nam zajmie. Może nie będę tak dokładnie tutaj patrzył, bo tyle tego tutaj jest. Zacznijmy może od przystanku osobowego.
Koło niego jakaś zielona stonka pcha sobie wagonik, ale ładnie też tutaj to wyszło. Stonki jakieś, co to jest? Hmm, dobra, z bliska to zły pomysł. Proszę wrócić do góry. Dobra. E, no stonki jakieś też manewrowe. Chyba kaczka tu nawet stoi. Tutaj chyba to jest T M dwa, z tego co widzę, albo jakiś podobny. Czy co tu się wydarzyło w ogóle? Stonka na obrotnicy. Coś się jej stało chyba. W sumie nieźle to wygląda. W ogóle obrotnica to fajna rzecz, że ona tutaj chyba działa, skoro stonka stoi bokiem. I tu się zaczyna. O, tu jeszcze mamy dwa byki. Kolejny jakiś. Mniejsze. Stonki. Tam są loczki, tu jakieś węglarki. Tutaj tylko się doładuje. O, jakieś stonki chyba odstawione razem z bykami. No byki i stonki przeważają na tych wszystkich bocznicach. Tutaj dalej kaczka nawet jest znowu. Byki, stonki. Znowu byki. Tu stonka z jakimiś węglarkami. Kolejne byki P K P Cargo tym razem, nie zielone. Tu po drugiej stronie to, to już nie nasze, ale też jakieś tiraski sobie jadą. Dalej węglarki i tu się dopiero zaczyna cała bocznica. Zacznijmy sobie od boczku. Węglarki, tutaj co się dzieje, dobra. Stonki i siódemki. Tutaj jest jakaś bocznica dla Intercity, widzę. Yy, no, jakieś wagoniki osobowe, pasażerskie. Stonki przetaczające je. Tu wagony towarowe. Czy wokół nich są jakieś lokomotywki ciekawsze? Bo są i węglarki, i kryte, i beczki. No wszystko. Yy, chyba nic oprócz wagonów ciekawszego nie zauważyłem. Są też jakieś pasażerskie wagony. Może po drugiej stronie... O, jest! Stonka chyba w malowaniu C T L Logistics. Jakaś sobie stoi. Beczki jakieś znowu, węglarek pełno. No, powiem, że zadziwił mnie ten Szczecin Port Centralny. Myślałem, że mniejszy będzie. Nie aż taki wielki. Nigdy tu nie zaglądałem. Tu jakieś znowu stonki. Tutaj sprawdzaliśmy już. Tu chyba jeszcze coś nam zostało. O, tak, tu jeszcze sporo. Tu są jakieś węglarki same w tym obrębie. Tutaj też. Tam jeszcze nam zostało, to zaraz tam przejdziemy. Hmm. W jakimś lesie stoją beczki chyba.
No, niezłe rzeczy można tu sobie zobaczyć, się dowiedzieć. Ale tu chyba też żadnych lokomotyw nie ma, same wagony stoją. Tutaj kryte w większości i też węglarki. I tu nie ma lokomotyw jakoś dużo. O, jest, patrzcie. Stonka. Ładnie wyszła. Dobra. Tu jeszcze, o, widzicie. Jakieś wagony. Małe takie. Do sypkich rzeczy. No i co? Z tego to chyba wszystko. Naprawdę fajna stacja. Polecam. Spodobała mi się. Dużo rzeczy i lokomotyw. A my przechodzimy do następnej. Następna stacja to y, Tłuszcz. Y, gdzieś tutaj Piotrostal ma swoją firmę ze złomowiska kropka p l, tak dodatkowo, ale to nie myślimy dzisiaj o tym, tylko o stacji. Niestety Tłuszcz, jak y, można zauważyć, jest płaski, nie jest w trzy D. Trochę obniża jego ocenę. Jest dużo torów stacyjnych, ale oprócz jakichś... O, coś tu stoi. Jakieś kible. Dobra. Czyli pierwsze jakieś K M-ki. Zobacz. Tu stoi jakaś chyba byk, jakaś lokomotywa. Hmm. Dużo torów stacyjnych, a mało składów. Tu nie ma jakichś bocznic chyba większych, chociaż mogę się jeszcze przesunąć i sprawdzić, czy coś tu dalej jest, tylko musi tutaj załadować, bo tu już nie patrzyłem dalej. Ale tu chyba nic nie ma, tu tylko szlaki odchodzą, no. W tę stronę to nic. Tu mamy tę stację, a w drugą? Czy w drugą stronę coś jest? Tutaj w ogóle... O! O! Coś tutaj jest! Jakaś większa. Tylko... Nie wiem, co tu jest. Jakieś lokomotywy. Hmm, szkoda, że nie jest w trzy D, to można byłoby lepiej popatrzeć. No ale jest jakaś lokomotywownia. I tu coś jeszcze stoi. Nie, to manewruje jakieś. Dobra. To oprócz tego chyba, no tu dalej znowu tylko szlaki odchodzą. Nic tu więcej nie ma. Taka nieduża stacja, ale szkoda, że w dwa D nawet ciekawie te lokomotywy na bocznicy stały. To dość krócej, ale no nic więcej tu nie ma do zwiedzania, więc następna stacja. Następna stacja znajduje się w Łodzi. Jest to największa pasażerska stacja, yy, najbardziej oblegana przez składy Łódź Widzew. Mamy tutaj takie składowisko E U K, tutaj jest ich ładny budyneczek. Zawsze mi się podobały te kolorki, te takie kwadraciki na tym.
No, stacja jest zadaszona, ale stoją tutaj dużo składów Intercity. E, można nawet jest z poziomu peronu. Mam na kanale film z niej, który właśnie wyświetla się w prawym górnym rogu. Z serii Eksploracje łódzkich stacji to właśnie Łódź Widzew jest. No i z tego co widzę i wiem, tutaj za bardzo na Łódź Widzewie nie jest nic, nie ma żadnych bocznic towarowych. Stoją tutaj tylko takie dwie siódemki czy ósemki, nie jestem pewny co to dokładnie. Coś z tych rzeczy. Tu jakiś naprawczak, tu kawałek P S Dart, dwa Stadlery i P S Dart Intercity. No i te skład, tutaj bocznica E U K A. One nawet ładnie wyglądają. Niektóre przynajmniej. Ta tutaj takie ładne. I nic więcej tutaj też za bardzo nie ma. E U K A tylko te z bocznic takie. I po prostu tak się prezentuje centrum Widzewa. No i to na tyle z tej stacji. Jeszcze nam kilka zostało, więc my tutaj nie tracimy czasu i lecimy do następnej. Następną stacją są Karsznice w Zduńskiej Woli. Jest to taka większa bocznica. Szkoda, że znowu patrzę, że jest w dwa D. To jest słabe. Ale jakieś wagoniki tu stoją, można coś tutaj obczaić i sprawdzić. Byłem tutaj w Karsznicach niedawno nawet, więc wiem, że tutaj w pobliżu jest, y, skansen w Zduńskiej Woli. To chyba jest tam w dół. No bo na bocznicy to za bardzo nic się nie dzieje, jakieś wagony stoją. Jakiś stonek to chyba tu nie znajdziemy, bo to taka bocznica zwykła. Ale może można coś znaleźć. Hmm, niech nam tutaj doładuje, to się zobaczy. Coś tu stoi. Jakiś jamnik, czy coś jamnikowato podobnego, chyba że to dwie lokomotywy. Nie jestem pewny. Dalej. Jakaś stacja. Czy to nie wiem, co to jest do końca. Tutaj coś jeszcze jest. No jest osobowa Karsznice. I oprócz tego to chyba tu nic więcej nie ma. Może jeszcze tutaj obczaimy ten skansen, on jest tutaj. O.
Chyba tutaj gdzieś, no tak. Tutaj jest ten skansenik, może nam go załaduje. O, tutaj widać parowozy różne. Tu jak byłem, to tu stał jeszcze klasyczny kibel. Jeszcze go tu nie ma na zdjęciach, bo to są zdjęcia z dwa tysiące osiemnastego roku. Więc tutaj już tego kibla nie było. On chyba... Tu jest nawet E T dwadzieścia jeden, S M trzydzieści jeden, to pamiętam, bo tam byłem. No i tu jest jeszcze jakaś większa lokomotywownia. No stałem jakieś lokomotywki, ale z góry tak słabo można sprawdzić, co to. No i oprócz tego to chyba wszystko, więc lecimy do następnej stacji. Ostatnią stacją, jaką mi poleciliście w komentarzach, jest Łódź Olechów. Jest to w Łodzi taka duża stacja przeładunkowo-towarowa. Mam zamiar się tam niedługo wybrać i też coś ponagrywać, jak się uda. Więc też sobie tutaj może obczaję. Wiem, że tutaj też są jakieś lokomotywki stojące i że ludzie tam włazili do nich czy coś. Nie, nie wiem do końca. Ale stoją dużo wagoników, węglarek i innych najróżniejszych. Wokół nich jakoś lokomotyw nie ma, bo to są chyba odstawcze tutaj bocznice. Jakaś stonka widzę. Tutaj też coś stoi. Yy, tu znowu węglarki. Więcej ich. Tu jeszcze jest taka druga część. Mniejsza, ale użytkowana. Stonka kolejna. Hmm, nie za duże to względem takiego Szczecina czy innych. Ale pusto tu jakoś te zdjęcia były robione. To za dużo tu nic nie ma. Hmm, tu jeszcze są jakieś kontenery. Ale to już nie na wagonach. Gdzieś jeszcze były te lokomotywy, to one chyba są po drugiej stronie. O, właśnie, tu jeszcze coś stoi. L K A, flirty stoją trzy. Jakieś tutaj wagony kolejne. O, coś tu stoi. No. Dwa byki. Hmm, fajnie. Tu znowu jakiś naprawczak czy coś. Nie wiem. O, i tu są te lokomotywy. Tu jest w ogóle jeszcze taki parowozik ładny. Nawet fajnie stąd wyszedł.
A tutaj mamy lokomotywy, byki, stonki, ale w większości byki. Kolejne wagony. I tak to się prezentuje. Tu jest w ogóle A jedynka jeszcze robiona. Uuu, fajnie. Tu dalej chyba już nic nie ma, no. I tak wygląda Olechów. Ostatnia stacja na naszej liście dzisiejszego odcinka. No i co, dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli chcecie zobaczyć jakąś swoją stację, na której coś się jednak dzieje większego, to wy-, wysyłajcie w komentarzach, podsyłajcie. Na pewno pojawi się w następnym odcinku albo w następnych, jeżeli będzie dużo propozycji. I dzięki za oglądanie. Myślę, że się podobało. No i co? No i cześć.